Żenujące dla Polaków, którzy wiedzą, na czym polega okupacja przez obcy kraj. Jest to szczególnie żenujące, że dzisiaj władze polskie biorą udział w brudnej wojnie. Chcemy także zaprotestować przeciwko polityce uzależniania nas od Stanów Zjednoczonych, bo nie tylko ta interwencja jest elementem tej polityki. Elementem tej polityki jest także budowanie baz amerykańskich w miejsce baz rosyjskich. Po jednej okupacji będziemy mieli drugą. Znowu władze będą dzięki oparciu militarnemu obcego mocarstwa mogły nie liczyć się w ogóle z wolą społeczeństwa.
Politycy do okopów! Politycy do okopów! Politycy do okopów!
No cóż, wydaje mi się, że Solidarność to był pierwszy i chyba najsilniejszy zorganizowany ruch, organizacja antyglobalistyczna. Bo z tego, co w tej chwili widzimy i wiemy, to właśnie chodziło o wprowadzenie polityki neoliberalnej i to, co zaproponowała Solidarność, to była dokładnie odwrotny proces.
Władza precz! Władza precz! Władza precz! Władza precz!